Dziś już czwarty dzień naszej podróży, zarazem ostatni. Pakujemy się i wracamy do domu. Przed nami trzysta dwadzieścia kilometrów. Mamy zamiar zajechać do Nowej Soli na grilla i potem jechać do domu. Jak wyjdzie, nie wiadomo, bo nasze plany zawsze brały w łeb. Więc bardziej jedziemy na spontan. Także do zobaczenia na trasie. Dzień wyjazdu. No ja mam trzysta siedemdziesiąt mil. Dzień wyjazdu. Oby szczęśliwie dojechać. Zrobiliśmy już prawie sześćset kilometrów. Jeszcze przed nami trzysta. Ło, to prawie dziewięćset kilometrów zrobimy, koło tysiąca, bo tam mamy jeszcze gdzieś zjechać.
Chciałem, chciałem coś za miękko było i poleciałem.
By trzeba było jeździć z wysokimi butami, kurwa, na obcasach.
No tak, w koturach takich.
Poczekaj, to kto tak jeździł? Gdzie, gdzie to było? To tam, jak motor kupowałem, to mówił, że dziewczyna jeździła, kurka, i miała te klocki przywiązane do tego?
O to nie, nie wiem.
Tak.
No, niska była.
Zostało nam jeszcze sto dwadzieścia kilometrów, czy sto pięć? sto pięć, tak? sto pięć kilometrów do pierwszej bazy.
Nie jakieś tam. Albo to zabronione.
Publicznie alkoholu pić nie wolno. No.
No to ubieramy się i jedziemy, co?
Czekajcie, zdjęcie jeszcze bym chciał tutaj.
I znowuż od tyłu. Tam.
A, to z przodu, dobra, tu masz rację.
On będziesz robił pod słońcem.
A słońce jest tutaj, zostaj tutaj, no.
No dobrze, będzie widać. Będzie pan zadowolony.
Pani?
W końcu motor mój będzie.
Później jak ktoś będzie chciał, to mogę poprzesyłać.
No to na koń i ciśniem. dziewięćdziesiąt pięć. Już jest dobrze? Dobrze już jest? No i co? Kufer się znowu otworzył.
Chyba tak.
Masakra, powiem ci. No ty, tu trzeba jechać, bo tu niebezpiecznie stać. No chyba jesteśmy blisko. Czuję grilla.
Ale boli dupa. O kurna chata. Dziadzia. Ach. Czekaj, ja muszę sobie wziąć przede wszystkim buty. No proszę, tacy to pożyją. O.
A to dobrze, żyją. Kaszaneczka z kapustą kiszoną.
O, no!
No i cały sort menu grillowa.
Dobra, to daj, ja ci zaniosę, czy ty zaniesiesz? Dobra.
Po ciężkiej jeździe,
Ja będę na kocyku jadę.
Mhm. Okej.
po ciężkich przygodach grill. O, jak fajnie.
Nowej soli, w połowie drogi już, tak? I Paulinki.
Ugościli nas Paulinka i Adam. O tak, to tamten.
Co ten?
To tamten, to ten.
Tamten to Adam.
To ta.
To ja?
Paulinka, gospodyni.
A, jestem, dzień dobry.
Przepyszna kaszaneczka.
Dobra, jem, bo mi zjedzą wszystko. Motocykliści piją takie piwo. Jak są w trasie.
No to na początku taka reklama była.
Zero, zero, zero. Mój zdjęcie jeszcze mamy tylko zaraz.
Bezalkoholowe proszę.
To oni, to oni nas ugościli. Pyszny grill.
Tak to my.
No i bardzo
Ojej, aż się nie chcę wyjeżdżać, ale musimy. Także zbieramy się i jedziemy w dalszą drogę. Ku zachodzącemu słońcu.
Na zachód.
Na zachód.
Nie.
Dobra, zamknij to szafkę.
Jest, zobacz. O.
O, sam motor jedzie. Stój, maleńki. Kurde. Ach.
I wyjeżdżamy z Nowej Soli, znaczy z jakiejś wioski pod Nową, pod Nowej, z wioski spod Nowej Soli. Zostało nam sto siedemdziesiąt kilometrów do Dębna. Mam nadzieję, że to bezpiecznie się przejedzie, bo zmęczenie jest straszne w moim przypadku. Spać się chciało, trochę poleżałem, odpocząłem, ale, ale generalnie i tak jestem taki zmęczony strasznie. Dziękujemy jeszcze raz za gościnę, pyszny grill, pyszne mięsiwo, suróweczki, sałatki, piwko bezalkoholowe, no rewelacja. Roz...
Że za rok, mimo tych wszystkich przygód, ponownie się tego.
Cześć.
Tym przeciwniku przepraszam.
Przepraszam za... Było dobrze. Za pozdrów żonkę.
Ale każdy, ka, każdy, każdy, każdy miał jakieś straty,
Na No
Pamiętaj, że szlachta też dyskutowała, nie?
kurde.
Jasne.
No i to gdzie?
Ważne, żeby właśnie jak na drugim... A, my się nie żegnamy, bo nie ten.
Dobra, a my co? A my do Biedronki, nie? Chwilę jeszcze stajemy.
Tak, to wydrobić sobie.
Koło Biedronki, no.
Na Lotosie się spotkamy, tam zatrzymam się jeszcze.
Zrobimy przerwę, nie? Przerwę zrobimy.
Ja cię pierdolę. Bolało wszystko już. Dupsko mnie już tak boli, piecze znaczy. No od siedzenia.
Nie, nie, chyba.
Ale to teraz fajnie się jechało.
Hm.
Która godzina? Piąta, czyli.
Co?
Piąta.
Piąta za dwadzieścia.
No okej.